Tu dzieci mają głos.
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko.
Dzień dobry. Dzisiaj wyjątkowa książka, no, na wyjątkową okazję o tytule Moc sakramentów, wydawnictwo Promic, a ze mną jest Staś. Witaj.
Dzień, do, dzień dobry, witam. <laughs> Też, cześć.
Cześć.
No to tak, zgadzam się z tobą, to jest bardzo wyjątkowa książka um, o wyjątkowych rzeczach.
Tak, zbliżasz się do e, przyjęcia pierwszej Komunii Świętej. Czy ta książka w jakiś sposób e, pomogła ci zrozumieć ten sakrament? Oprócz tego, że rozmawialiśmy jako e, w domu o tym, ale czy to było pomocne dla ciebie?
Tak, ta książka była pomocna w zrozumieniu tych sakramentów. Trochę dzięki temu <laughs> zrozumiałem sakrament bierzmowania, który nadal jest dla mnie niezrozumiały trochę, ale jest, ale już mam trochę już wytłumaczone tam.
Jasne. Słuchaj, wszystko po kolei. A powiedz mi, kto jest bohaterem tej książki?
Pawełek i Małgosia z rodziny Nutów.
Mhm.
I oni, i, i oni, no Małgosia już e, przystą- w niektórych rozdziałach przystępowała, w innych już przystąpiła do Komunii Świętej. Pawełek chciał, ale jeszcze mu tam trochę brakowało. I poznaje, tak, za młody i poznaje nowe sak- i poznają razem nowe sakramenty.
Za młody był. Czyli rodzice starają się im wytłumaczyć, czym są te tajemnicze, można by powiedzieć, sakramenty.
Tak, e, i, mm, i im właśnie tłumaczą, co to jest na przykład sakrament bierzmowania, małżeństwa, kapłaństwa, ale w każdym rozdziale na inny jakiś sposób, na przykład, że sakrament chrztu to było, że mama poszła z Pawełkiem na chrzest y, takiej, y, ten, y, bo koleżanka tej mamy to urodziła dziecko i właśnie przystąpiła do chrz- i przystąpiło to dziecko do chrztu i tłumaczyła Pawełkowi y, właśnie i nie tylko, y, i też Mał- tak, i Małgosi, czym jest chrzest.
Czym jest chrzest? No ty jesteś w tym dobrym położeniu, że swojego chrztu nie pamiętasz, ale pamiętasz na pewno chrzty swojego rodzeństwa.
Tak, pamiętam. Y, i chrzest jest najważniejszym sakramentem, ponieważ bez niego nie można przyjąć innych sakramentów, więc w sumie od tego sakramentu się zaczyna.
Tak, od tego się wszystko zaczyna. Ja w ogóle wychodzę z założenia, że o pierwszej Komunii Świętej, przygotowywać do pierwszej Komunii Świętej powinni przede wszystkim rodzice.
Tak, chociaż też tam ksio- y, ksiądz albo siostra to też tam tłumaczą, ale ta racja, też rodzice powinni y, tam dzieciom pomagać, zrozumieć te sakramenty i y, przygotować je jakoś do komunii wraz z siostrami, takim księdzem jakimś.
Tak, ksiądz i siostra mają być pomocą.
Tak, ale, rodzi- ale rodzice taką największą.
Największą, zgadzamy się. Książka może być fantastycznym prezentem dla dziecka komunijnego.
Tak, na Komunię Świętą jest bardzo, jest bardzo, bardzo dobrym prezentem, który można, można przyjąć, bo jest bardzo fajn, fajną książką, taką, jakby to powiedzieć, no taką wyróżniającą się z, z inny, od innych książek, bo mówi właśnie o tych sakramentach, jest pomocą dla dzieci i właśnie to jest bardzo dobry prezent.
A po drugie, no nie opowiada tylko o samej komunii, opowiada o wszystkim, o wszystkich możliwych, dostępnych sakramentach w Kościele, od poczęcia aż do śmierci. Także można sobie z dziećmi poczytać, no i naprawdę wiele się dowiedzieć.
Tak, bo to jest ciekawa książka.
Generalnie bardzo polecamy. Dzięki.
Proszę, pa!